A zadumywaliście się kiedyś nad tym, czy naprawdę warto sprzedać duszę tylko po to, by poznać absolutną prawdę? A co jeśli powiem wam, że przez całe życie źle rozumieliście, czym tak naprawdę jest wiedza? Że to nie dar, lecz ciężar, którego nie każdy umie unieść. A co jeśli poszukiwanie prawdy wcale nie jest aktem mądrości, ale desperacji? Wyobraźcie sobie noc bez księżyca, bibliotekę z wysokimi drewnianymi półkami sięgającymi sufitu, każdy tom za i ciężki od sekretów, powietrze pachnie starym papierem i woskiem. W samym centrum tej ciszy człowiek, samotny, siedzi przy stole. Jego ręka drży nad świecą, którą właśnie zapala, a z jego ust wypływa jedno słowo, jedno imię, imię, którego nie powinien wypowiadać. Mefistofeles. Tak zaczyna się opowieść, która stała się jedną z największych metafor ludzkiego istnienia. Faust, człowiek, który miał wszystko, wiedzę, prestiż, wpływy, a jednak czuł pustkę, bo znał odpowiedzi na wszystkie pytania, oprócz tego jednego: po co żyje? Goethe nie napisał bajki. On napisał ostrzeżenie. O człowieku, który w imię absolutnej wiedzy oddał to, co najcenniejsze, siebie samego. Ale zanim ocenimy Faustę, spróbujmy go zrozumieć. Bo może każdy z nas nosi w sobie fragment tej samej tęsknoty, tej samej ciemności, tej samej gotowości, by sięgnąć po coś, co nas przerośnie. Friedrich Nietzsche napisał kiedyś, że ten, kto walczy z potworami, musi uważać, by sam nie stać się potworem. Czyż nie o to właśnie chodzi w historii Fausta? O walkę ze sobą, o próbę przekroczenia granicy, która miała pozostać nieprzekroczona. Bo przecież wiedza to nie tylko odpowiedzi, to także pytania, których nigdy nie powinniśmy zadawać. Filozofowie tacy jak Blaise Pascal zauważali, że im więcej wiemy, tym bardziej rozumiemy, jak niewiele wiemy. To, co miało dać nam siłę, często prowadzi do jeszcze większego zagubienia. Faust nie był potworem, był poszukiwaczem, a jego błąd polegał na tym, że chciał wiedzieć wszystko, natychmiast, bez cierpliwości, bez pokory, bez zrozumienia, że nie każda prawda jest dla człowieka. Albert Camus twierdził, że świat jest absurdalny, ale to my nadajemy mu sens. Czy Faust chciał nadać sens światu? Czy może chciałby to świat nadał sens jemu? Jego pragnienie absolutu, wieczności, nieskończoności było w rzeczywistości wołaniem o to, co najbardziej ludzkie, o znaczenie, o emocje, o chwilę, która nie przemija. Dlaczego więc jesteśmy tak zafascynowani Faustem? Bo pokazuje coś, co każdy z nas czuje, ale boi się przyznać, że wiedza to nie tylko odpowiedzialność, to uzależnienie. Im więcej wiemy, tym bardziej chcemy wiedzieć jeszcze więcej. Aż w końcu przestajemy zadawać pytania po to, by zrozumieć, a zaczynamy je zadawać tylko po to, by zapełnić pustkę. Wyobraźcie sobie teraz siebie, w tej samej bibliotece, z tą samą świecą i tym samym pytaniem w głowie. Czy sięgnęlibyście po zakazaną księgę, jeśli wiedzielibyście, że odpowie na wszystko? Nawet jeśli ceną byłaby utrata siebie. Czy warto znać odpowiedzi, jeśli oznacza to, że nic już nigdy nie będzie takie samo? Filozofowie ostrzegają, że prawda bez miłości, bez człowieczeństwa, może stać się bronią. Wiedza bez etyki prowadzi do katastrofy. Historia XX wieku pełna jest dowodów na to, że umysły bez sumienia stworzyły piekło na ziemi. A wszystko zaczęło się od jednego pytania, które ktoś zadał zbyt głęboko, zbyt szybko, zbyt samotnie. Faust nie był pierwszym, który sięgnął za daleko. I nie był ostatnim. Ale jego historia daje nam coś wyjątkowego, szansę, by zapytać siebie, zanim będzie za późno. Czy naprawdę chcesz wiedzieć wszystko? Czy jesteś gotowy na prawdę, która cię zmieni? Czy masz odwagę zapłacić cenę, której nie znasz? Bo być może największym pytaniem nie jest, co mogę się dowiedzieć, ale czy potrafię z tym żyć. Faust nie chciał pieniędzy, nie marzył o bogactwie, nie pragnął sławy. On pragnął wiedzy absolutnej. Ale czy to właśnie nie czyni jego decyzji jeszcze bardziej niebezpieczną? Bo pieniądze można stracić, sławę zapomnieć, ale wiedzy, tej najgłębszej, nie da się już oddać. Wiedza zmienia, a wiedza totalna zmienia wszystko. Faust zapłacił nie pieniędzmi, nie czynem, ale tym, co nienamacalne, swoją duszą. I nie w sensie religijnym. Nie chodzi tu o diabła z rogami i ogniem piekielnym. Chodzi o to, co w człowieku najbardziej kruche, najbardziej osobiste. O jego tożsamość, sumienie, granice tego, kim jest, a kim może się stać. I właśnie tu kryje się dramat Fausta, a także przestroga dla nas wszystkich. Carl Jung pisał, że człowiek nie staje się oświecony, wyobrażając sobie światło, lecz uświadamiając sobie ciemność. Faust chciał oświetlić wszystko, ale nie był gotów spojrzeć w swoją własną ciemność. A kiedy to zrobił, było już za późno. Prawda go połknęła, zamiast go wyzwolić. Zastanówmy się, co to znaczy znać absolutną prawdę. Czy nasz umysł, nasze emocje, nasze serce są w stanie ją udźwignąć? Nauka mówi, że nasz mózg codziennie filtruje tysiące bodźców i informacji, tylko po to, byśmy nie oszaleli. Czy więc naprawdę jesteśmy stworzeni do tego, by wiedzieć wszystko? Psychologia ostrzega przed zjawiskiem iluzji kontroli. Im więcej wiemy, tym bardziej wydaje się nam, że mamy wpływ na wszystko. A to prowadzi do poczucia wszechmocy, które zawsze kończy się upadkiem. Faust był tego ofiarą. Chciał zrozumieć świat, ale nie zrozumiał samego siebie. Hannah Arendt pisała, że największym złem jest banalność zła. To nie potwory tworzą piekło, ale zwykli ludzie, którzy wierzą, że wiedzą lepiej, że mają prawo decydować o innych, że ich umysł daje im prawo do przewagi. W takim świecie wiedza staje się bronią, a nie drogą do prawdy. Przyjrzyjmy się chwilę ludziom współczesnym, którzy stali się nowymi Faustami. Robert Oppenheimer, twórca bomby atomowej, geniusz, fizyk, człowiek, który dotknął tajemnicy materii, a potem wypowiedział słowa z Bhagavad Gity: stałem się śmiercią, niszczycielem światów. On także chciał poznać prawdę. I ją poznał, ale cena, jaką zapłacił, była nie tylko jego. Zapłacił nią cały świat. Czy to właśnie znaczy spełnienie? Czy naprawdę warto dotknąć tajemnicy, jeśli prowadzi ona do katastrofy? Faust w momencie największego triumfu nie czuł radości. Czuł pustkę. I to jest największy paradoks wiedzy, że im więcej wiemy, tym bardziej zdajemy sobie sprawę, jak wiele tracimy. Współczesna cywilizacja czyni z wiedzy towar. Sprzedajemy informacje, kupujemy dane, tworzymy algorytmy, które przewidują nasze myśli. Ale czy ktokolwiek z nas zadaje pytanie, dokąd to wszystko zmierza? Czy w tym wyścigu za wiedzą nie gubimy czegoś cenniejszego? Soren Kierkegaard napisał, że życie nie jest problemem do rozwiązania, lecz tajemnicą do przeżycia. Faust potraktował życie jak równanie, jak układ do rozpracowania. Zapomniał, że serce nie jest równaniem, że cierpienie nie jest błędem systemu, że prawdziwa mądrość nie polega na tym, by wiedzieć wszystko, ale by zrozumieć, co warto wiedzieć i kiedy powiedzieć dość. Cena za spełnienie nie musi być piekłem, ale zawsze jest jakaś cena. I tylko od nas zależy, czy ją zapłacimy świadomie, czy obudzimy się któregoś dnia z wiedzą, która nie daje nam już spać. Wiedza nie istnieje w próżni. Ona żyje w ludziach, rozlewa się przez społeczeństwa, tworzy struktury i systemy, które mają wpływ na miliony. I właśnie dlatego pytanie o granice poznania nie jest tylko filozoficzne, ale głęboko społeczne. Bo jeśli jeden człowiek, jak Faust, przekracza próg zakazanej wiedzy, skutki tego aktu dotykają wszystkich. Czy ludzkość jest gotowa na prawdę? Czy społeczeństwo potrafi znieść ciężar odkryć, które nie pasują do żadnego systemu moralnego? Historia pokazuje, że odpowiedź nie zawsze jest twierdząca. Kiedy Galileusz powiedział, że to Ziemia krąży wokół Słońca, a nie odwrotnie, został zmuszony do milczenia. Bo prawda zbyt często zagraża porządkowi. W epoce cyfrowej ten konflikt przybrał nowy wymiar. Wiedza stała się natychmiastowa, globalna, nielimitowana. A jednak im więcej wiemy, tym mniej rozumiemy. Mamy dostęp do miliardów informacji, ale zatraciliśmy zdolność do refleksji. Faust chciał wiedzy, która miała go wznieść ponad człowieczeństwo. Dziś wielu ludzi używa wiedzy, by uciec od samego siebie. Weźmy na przykład sztuczną inteligencję. Stworzyliśmy algorytmy, które uczą się szybciej niż jakikolwiek człowiek. Potrafią przewidywać, analizować, tworzyć. Ale czy rozumiemy konsekwencje? Czy wiemy, do czego prowadzi wiedza, która nie ma serca? Czy społeczeństwo, które ufa maszynom bardziej niż sobie, nie idzie ścieżką Fausta? Filozof i futurolog Yuval Noah Harari ostrzega, że przyszłość należy do tych, którzy będą kontrolować dane. Ale kto kontroluje tych, którzy kontrolują dane? Wiedza jako władza to nie nowość. Ale dziś ta władza jest cicha, niewidzialna i często bezosobowa. A bez odpowiedzialności każda wiedza może stać się zagrożeniem. Historia zna wiele przypadków, kiedy odkrycia naukowe zostały użyte nie w imię postępu, ale dominacji. Biologia rasowa w czasach nazizmu, eksperymenty medyczne bez zgody pacjentów, inwigilacja obywateli pod pozorem bezpieczeństwa. Wszystko to zaczynało się od pytania, czy możemy, a nie, czy powinniśmy. Społeczeństwo potrzebuje granic, ale te granice muszą wynikać z refleksji, nie z cenzury. Jeśli wiedza ma być drogą do wolności, musi iść w parze z odpowiedzialnością. A odpowiedzialność to coś, czego Faust nie miał. On chciał tylko wiedzieć, a świat musiał zapłacić za jego wybór. Żądajmy sobie więc trudne pytanie. Czy my, jako zbiorowość, nie jesteśmy dziś nowoczesnym Mefistofelesem? Czy nie oferujemy każdemu dostępu do wszystkiego, nie pytając, jaka będzie cena? W internecie można znaleźć odpowiedzi na każde pytanie. Ale czy zdajemy sobie sprawę, że te odpowiedzi mogą zmienić życie, złamać człowieka, doprowadzić do tragedii? Filozof Emmanuel Levinas pisał, że etyka zaczyna się tam, gdzie spotykamy drugiego człowieka.
A wiedza, która ignoruje drugiego człowieka, staje się narzędziem dehumanizacji. Dlatego społeczne konsekwencje poznania są tak poważne. Bo nie chodzi tylko o to, co wiemy, ale co z tym zrobimy. Faust żył w epoce, która bała się wiedzy. My żyjemy w epoce, która boi się ciszy. Ale obie te epoki łączy jedno – brak granic. A człowiek bez granic przestaje być człowiekiem. Dlatego dziś bardziej niż kiedykolwiek musimy zadać sobie pytanie. Czy jesteśmy gotowi na skutki tego, co poznaliśmy? Czy potrafimy powiedzieć dość, zanim będzie za późno? A może prawda, ta największa, ta absolutna, nigdy nie była dla człowieka? Może jej ciężar jest zbyt wielki, a nasza chęć dotknięcia jej to nie odwaga, lecz iluzja. Historia Fausta nie kończy się moralnym zwycięstwem. Ona kończy się pytaniem, które wciąż odbija się echem. Czy warto było? Faust uczy nas jednego, że wiedza bez duszy, bez człowieczeństwa staje się pustką i że nie wszystko, co możemy poznać, powinniśmy poznawać. Nasza cywilizacja osiąga szczyty, wysyła sondy na Marsa, rozkodowuje genomy, tworzy cyfrowych bliźniaków. A mimo to wciąż nie potrafimy odpowiedzieć na najprostsze pytania. Kim jesteśmy? Po co tu jesteśmy? Dlaczego wciąż szukamy? Nie chodzi o to, by rezygnować z wiedzy. Chodzi o to, by wiedzieć, kiedy się zatrzymać. Kiedy powiedzieć, to wystarczy. Kiedy przyznać, że prawda, jeśli nie idzie w parze z mądrością, może nas zniszczyć. Jak ostrzegał Bertrand Russell, wielkość człowieka nie polega na tym, by wiedzieć, ale by rozumieć granice swojej wiedzy. Dziś potrzebujemy nowej definicji mądrości. Takiej, która nie polega na tym, by mieć rację, ale na tym, by słuchać. Takiej, która nie dominuje, ale współodczuwa. Takiej, która nie stawia człowieka ponad światem, ale obok niego. Bo prawda, która nie uwzględnia drugiego człowieka, staje się tyranią. Faust mógł być każdym z nas. Każdym, kto szuka, kto wątpi, kto czuje, że to, co ma, to za mało. I to w porządku, bo człowiek ma prawo pytać. Ma prawo nie zgadzać się z tym, co oczywiste, ale nie ma prawa niszczyć w imię wiedzy. Nie ma prawa poświęcać innych na ołtarzu swojego poznania. Może największą mądrością jest nie znać wszystkich odpowiedzi. Może największą siłą jest przyznać, że nie wszystko musimy wiedzieć. Że prawda czasem objawia się nie w odpowiedzi, ale w pytaniu, które stawiamy sobie z szacunkiem, pokorą i miłością. Faust oddał duszę, by zyskać wiedzę, ale stracił coś więcej. Stracił siebie. I jeśli jego historia ma mieć sens, to tylko wtedy, gdy pozwoli nam uchronić siebie przed tym samym błędem. Dlatego dziś, kiedy słuchasz tych słów, żądaj sobie to jedno pytanie. Gdybyś mógł wiedzieć wszystko, ale musiałbyś za to zapłacić duszą, czy zrobiłbyś to? Jeśli dotarłeś do tego momentu, dziękuję Ci, że byłeś ze mną. Jeśli ten materiał poruszył Cię choćby w najmniejszym stopniu, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał. A w komentarzu napisz, co Ty sądzisz o historii Fausta. Czy wiedza bez granic to jeszcze wolność, czy już klątwa?